Cześć, tutaj chciałem Wam pokazać ten padoczek, bo tutaj <laughs> ciekawy się skład dobrał. Stał tutaj na początku Maciuś, o ten kawaler z tą strzałeczką, bo go dokarmiamy specjalnie i tutaj specjalnie zrobiliśmy tą wiatę. Taki wydzieliliśmy nie za duży padok, żeby łatwo go było karmić i żeby nie trzeba było daleko nosić. E, później do niego dołączył Walduś, bo Walduś też przyjechał do nas bardzo słaby ten dziadulek. Teraz zobaczcie, troszkę się już poprawił. Więc Walduś wylądował tutaj z Maćkiem i sobie razem mieszkali. Później <laughs> dołączył do nich Marcinek, bo Marcinek to taki duży źrebak, ale to jest taki dzieciak, że naprawdę on się zachowuje mentalnie, to on, nie wiem, ma, jakby porównać go do psa, to pół roku. Głupiutki taki i on się taki wypłoszony, trochę coś on w ogóle, te małe kucyki, z którymi stał, to ganiały go. On lubi tylko ludzi. Lubi <laughs> tylko ludzi. Tak, lubi tylko ludzi. A dzisiaj jeszcze do tego całego stada dołączyła Asia. Bo z ciocią Olą postanowiliśmy wypuścić ją, już jej oczko się wyleczyło. Ty chcesz być na filmie, kawalerze, tak? Chodź pokaż tutaj. Masz, masz jakąś szeroką oczach. Cały w sianie jesteś. Ty to jesteś naprawdę przyjacielski koń. Kucyki cię ganiały. Musieliśmy cię zabrać od kucyków tutaj przyprowadzić. No, bidulku. <laughs> Tak, więc stoi sobie tutaj i tutaj ma dobrze. Z Maciusiem stoi sobie, sobie. Stoi sobie Marcinek. Dzisiaj jeszcze przyszła tutaj do nich maleńka Ala, a ta Ala to się nie boi prądu. Jest tutaj zamontowany pastuch. Ja ten pastuch już poprawiłem, <clears throat> bo ona przechodzi tędy. I przed ten pastuch, ten pastuch był rzeczywiście troszeczkę za wysoko zamontowany, ale i ona przechodziła pod nim. Ale teraz go obniżyłem tak nisko i widzę, że przeszła. Przed chwilą też tu z powrotem, bo jest ten, ta taśma rozciągnięta. Tak, Marcinku? Przyszła tu do ciebie mała Ala. <laughs> Wy razem śmiesznie wyglądacie. Ona by pod tobą mogła przejść dwa razy. A rządzi się ta Ala? Ostatnio brała się do kopania troszeczkę na dniu otwartym. Wystawiłem ją na korytarz. O, tamta właśnie dziewczynka spryciara. Wystawiłem ją tam na korytarz, bo przyjechały takie dziewczynki, chciały jakiegoś fajnego kucyka, żeby go czesać. A ta mała, <laughs> najmniejsza chyba u nas jest teraz z kucyków ta Ala. No ale też te źrebaki ją poprzerastały, które tutaj łażą. To zaczęła, zaczęła brać się do kopania tych dzieciaków nawet, a przed kopania tak straszyła nogą. <laughs> No, cwaniara życiowa jest niezła. Także tutaj mieszka takie towarzystwo bardzo, bardzo mocno mieszane.
Dwa duże konie, w tym jeden o mentalności małego dziecka, ale wyrośnięty. Maciuś, stary, stary, schorowany koń, ale na podpasieniu. Walduś, który przyjechał do nas, też tak dziwnie chodził, tak miał podkurczone te tylnie nogi. Także wyglądało to słabo, tak jakby miał jakoś, no nie wiem, no słabo. Teraz troszkę się poprawił, ale widać, że on w, w dobrym miejscu to nie stał, bo nie dość, że taki chudy, ledwo chodził, to jeszcze brał się do gryzienia. Ciocia Ola się na niego skarżyła, że chciał ją ugryźć. <clears throat> Oj, maleńka Ala, zobaczcie, jaką ona ma teraz sierść, bo siedziała w stajni. Nie wiem, ona siedziała w stajni ze dwa tygodnie. A przedtem też była w szpitalu, bo ja troszkę chory, nie mogliśmy dać sobie rady. Dziewczyny ze szpitala wzięły ją do siebie i teraz puściła ją ciocia Ola na ten padok tam obok dla dziadków, a ta spryciula przeszła dołem pod tym pastuchem, a ten pastuch jest podłączony. Bo ja teraz chodzę, sprawdzam te pastuchy w koło. <laughs> Także tak tutaj to wygląda, troszkę śmiesznie. Pamiętajcie, że wszystkie te konie, które tutaj widzicie, zostały uratowane dzięki Wam. Tylko dzięki Wam sobie tutaj jedzą to sianko beztrosko, w miarę beztrosko. O, przepychanki jakieś muszą małe być. Tak, Marcinek został uratowany dzięki Wam niedawno. Ala jakiś czas temu, Walduś też niedawno. A Maciek to dwa lata temu uratowaliście go. Wszystkie te konie u nas żyją tylko dzięki Wam. Dziękujemy Wam. Marcinek, dziękuję. Dziękuję Wam. Ten duży dzieciak, duży dzieciak, naprawdę. On jest taki fajowski, taki fajowski, ale taki wrażliwy. No naprawdę, widziałem, jak takie małe kucyki, że mogły pod nim przebiec, yy, przeganiały go od siana. Tutaj go postawiliśmy i tutaj widać jest spokój. Tak, Marcinku? Tu jest spokój, tu jest fajnie, <laughs> tu jest lepiej. No, tu jest lepiej, lepiej.